Na początek chcę słodki żel. Bardzo go lubię. Prościzna. Zaczynam. Będę potrzebował butelki mojego ulubionego napoju gazowanego. Fanta się nada. Mmm, jaka pyszna. Następny będzie miód. Uwielbiam go. Miam, miam. Oho, pierwszy raz widzę kogoś, kto pije miód. Wendy, nic ci nie została. Co? O nie, to prawda. Tylko jedna kropla. Co robić? Wiem. Pójdę po miód do lasu. A oto Jul. Moje drogie pszczółki, potrzebuję miotku. Ej, a czemu jesteście takie złe? Nie, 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 nie róbcie mi krzydy. Uff, ledwo zwiałem. Ale najważniejsze, że mimo wszystko przyniosłem tu ten ul. Wow! Jest w nim mnóstwo słodkiego miodu. Czas wymieszać go z Pantą, żeby zgęstniała. W ten sposób powstanie żel. Najważniejsze to wszystko dobrze wymieszać. No i do lodówki aż stężeje. Super, a w międzyczasie pogram na telefonie. Dobrze, a ja zrobię żel z owoców. Aby to zrobić, muszę wsypać świeże owoce do dużej butelki. Ale oczywiście to nie wszystko. Bardzo spodobał mi się pomysł Quentina z miodem, więc zrobię to samo. Po prostu zaleję owoce w butelce miodem. To będzie bardzo pyszne. Och, jak pięknie to wygląda! A co tam robi szefowa? Co kochają wszystkie dzieci na świecie? Oczywiście skitelsy. Więc zrobię Emil niespodziankę i przygotuję żel z tymi cukierkami. Najpierw wezmę czerwone i wsypię je do butelki. Następnie biorę niebieskie. Potem zielone, żółte, pomarańczowe i znowu czerwone. A teraz należy przygotować bazę. Rozpuszczam cukier we wrzącej wodzie. I powstałą mieszanką zalewam nasze cukierki z Następnie trzeba to ostudzić, ale żeby uniknąć chodzenia do lodówki, można użyć ciekłego azotu. Jaka śnieżynka? Co to? Ojej, jakie zimne! To nawet ciekawe, ale co ja mam z tym zrobić? A już wiem, szefowo dziękuję. Czemu ja się nie domyśliłam? Gotowe? Emily, wybierz zwycięzcę. No wreszcie! Orzeż z Fantą, świetny pomysł! Mm, bardzo mi smakuje. Łodkie tak jak lubię. A teraz spróbujemy żelu od mojej babci. Widzę, że są tam świeże owoce, ale nie ma szans, żeby je wycisnąć z tej butelki. Nie no, nie chcę takiego żelu. Lepiej zjem sobie żel z cukierkami Skitch. Mm. To jest genialne! Zdecydowany zwycięzca. O naprawdę? Więc nie na darmo się tak starałam. Tym razem chcę duże oreo. Dacie radę? Jasne. Najpierw będę potrzebować walizki, w której trzymam mój złoty zapas czekolady. O tak, szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. Jest niewiarygodny. Najpierw połamie tę czekoladę na malutkie kwadraciki. Gotowe. A teraz czas dodać ognia i roztopić naszą czekoladę za pomocą palników. No i mamy to. A teraz... O, Ale gorąco! Ale jestem profesjonalistką, więc przeleję czekoladę do foremki bez mrugnięcia okiem. I jak to boli! I po co się tak męczyć? Można to zrobić o wiele łatwiej. Bierzemy zwykłe ciasto i dodajemy do niego kakao Nesquik. A następnie porządnie to zagniatamy i kręcimy o takie małe kuleczki. Teraz wkładamy je do gofrownicy i dociskamy. W ten sposób otrzymujemy pysznego czekoladowego gofra. Jaki piękny zapach. Kłępin, co cię tak śmieszy? Yeah. Babciu, po co się tak wysilać, kiedy istnieją zwykłe oreo? Gotowe! Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają. Nawet za bardzo. Nie mogę się powstrzymać przed spróbowaniem. Jeśli zjem tylko jedno ciastko, to chyba nikt nie zauważy. O tak, co za pyszny krem. Palce lizać. Zagryzę czekoladowym ciastkiem. To jest takie dobre. Quentin jak zwykle, a ja kontynuuję. Nie robię to prawda typowego Oreo, ale coś mi mówi, że Emily będzie zachwycona. Zamiast zwykłego kremu użyję lubianego przez wszystkich masła orzechowego. Wyszło pięknie. Moja czekoladka też jest gotowa. W środku ukryję warstwę pysznego kremu. Następnie z tej samej różowej czekolady ułożę słowo Oreo. I powtórzę wzór, który jest na ciastku. Nadchodzi kolejne arcydzieło kulinarne. Nie rozumiem, Quentina poniosła, czy tak miało być? O co ci chodzi, babciu? Chwila, czy ja to wszystko zjadłem? To straszne! Co robić? Wiem! Krem, który zjadłem, zastąpi luzella. Można z niej nawet nadmuchiwać balony, ale fajnie. Okej, okay, pozostało tylko rozprowadzić ją między ciasteczkami i można podawać. Nieźle, Quentin. Smacznego, moja droga. O rany, jakie wielkie czekoladowe ciastka. I takie apetyczne. Chcę je zjeść jak najszybciej. O nie, ma jeden ogromny minus. Jest za twarde. Przykro mi szefowo, ale to nie dla mnie. Teraz spróbuję tego, co przygotowała babcia. Wygląda bardzo domowo. Co prawda nie przypomina Oreo, ale co za różnica? Najważniejsze, że smakuje. Zostały ciastka od Quentina. Najbardziej przypominają Oreo! Tylko krem jest inny! To przecież nutella z gumą balonował. a to znaczy, że można z niej nadmuchiwać balony. Ekstra! Quentin gratuluje wygranej! O jacie! I krem zjadłem i wygrałem! Tym Razem chcę zjeść kanapkę. Zrobicie? To proste, moja droga. Bierzemy wszystko, co najlepsze. Dżem truskawkowy, nutelle i krem czekoladowy Milka. Oj, oczywiście najpierw trzeba to jakoś otworzyć. Quentin, pomożesz mi? Jasne, babciu. Cyk i gotowe. Mogę spróbować, prawda? Mm, pyszne. I to jak? Nawet nie chcę tego oddawać. Jak to nie chcesz oddawać? To dla mojej wnuczki. Powinieneś się wstydzić. No dobrze, zrobię kanapkę bez tego i tak wyjdzie pysznie. Wylewamy nutellę na chleb. Dobrze rozsmarowujemy. A z wierzchu kładziemy drugi kawałek chleba. Na górze rysujemy coś słodkiego. Na przykład mordkę pandy. Właśnie tak! Babciu, czy na pewno chcesz poznać moje zdanie? To nie jest słodkie, to jest banalne. Poza tym Emily prosiła o normalną kanapkę, a nie słodką. Zacznę od sera. Najpierw trzeba go zmielić na wiórki. Następnie dodam barwniki. Im więcej, tym fajniej. Powinnam otrzymać sześć porcji kolorowego sera. Właśnie nimi posypię tosta. Następnie przykryję kanapkę kolejną kromką i włożę do opiekacza. Kanapki będą gotowe w kilka sekund. A zając jest słodki. Babciu lepiej spójrz tutaj. To nie są zwykłe kanapki, a kolejne arcydzieło. Wykładamy na talerz i można podawać. Mm, nudne, moje danie jest ładniejsze. Macie wszystko gotowe, a ja nie wiem co robić. Dobra, jak zawsze będę improwizować. Najważniejsze, żebym zrobił jakąkolwiek kanapkę. Dobra, a teraz muszę to jakoś podgrzać. O! I zrobię to za pomocą żelazka. Tak będzie najszybciej. Co wy tak długo to robiliście? Ja mam wszystko gotowe w sekundę. Głębien pali się! Ojej, za wcześnie się cieszyłem. Emily, przepraszam. Ojej! Nie no, tego to nawet nie spróbuję. Wygląda obrzydliwie i pachnie spalenizną. Lepiej zjem serową kanapkę od szafowej. O rany! W dodatku jest tęczowa. Niesamowite i pyszne! Mmm, palce lizać! Bardzo mi smakuje! Teraz spróbuję te słodkie kanapeczki od babci. Są takie urocze. Wyglądają najładniej ze wszystkich. Ojej, smakują równie cudownie. Jestem zachwycona, babciu. Gratulacje, wygrałaś! Oj, naprawdę? Tak się cieszę! Britney, szybko zobaczmy, co tam jest. Wow, to iPhone! Hurra, ale mamy szczęście! Nowiutki iPhone 15, jaki piękny! Ej, a dlaczego ekran nie działa? Wow, mam czekoladowego iPhone'a! Ale fajnie! Jest taki pyszny! Niam niam, niam! Wow, wygląda apetycznie! Też bym chciała spróbować. Julie, co tak siedzisz? Spraw swojego iPhone'a. Właśnie, może ja też mam czekoladowego. Spróbujmy. Auć, to bolało. Ej, przestań się ze mnie śmiać. Mój iPhone też jest fajny. Wow, patrz. Włączyłam aplikację i teraz w moim telefonie pływa czekolada. Super. Ciekawe, czy można spróbować. Niesamowite, to naprawdę działa. Właśnie wypiłam syrop czekoladowy prosto z telefonu. Wow, super! O, mam tu jeszcze apkę ze skitelsami. Spróbujmy. To jest po prostu niewiarygodne. Z mojego telefonu wysypały się skitelsy. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Julie, mogę spróbować. Hmm, no dobra, spróbuj. Bardzo dziękuję. Hej, spadł na mnie tylko jeden cukierek. To tyle, serio? Chcę więcej. Ej, przestań się śmiać, Julie. No trudno, nawet jeden cukierek to zawsze coś. Trochę mi głupio przed Brytni. O, jest więcej skitelsów. Wezmę trochę i podzielę się z przyjaciółką. Brytni częstuj się. Wow, dziękuję, Julie. Jesteś taka miła. Podnieśmy sobie nawzajem klosze. Wow, to czupa czups. Super, taki ogromny. Tak, zaraz próbuję. Wow, jaki fajny. Aha, mój też. Czekaj, mam pomysł. Zróbmy zawodę, która pierwsza całego zje. Tak, 3, 2, 1, zaczynamy! O tak, mój chupaczupsy -czup jest niesamowicie pyszny! Zaraz, to przecież nie lizak! Zgadza się, mam czekoladowego czupaczupsa, ale super, tak mi smakuje! Na pewno dam radę szybciej niż Julie! Co tam u Britni? Wow, więc ona ma czekoladowego czupaczupsa. Na pewno zrobi to szybciej! Mojego czupaczupsa nie da się przegryźć! Och, ale się zmęczyłam. I jeszcze mój język zrobił się czerwony i spuch. Trzeba pilnie coś zrobić. O, mam pomysł! Mogę rozbić czupa-czupsa. To będzie świetne. Weźmiemy młotek i rozbijemy go w drobny mak. Ale super i jak wesoło! Gotowe! Teraz te kawałeczki mogę zjeść bardzo szybko. Co? Już? Muszę przyspieszyć. I ostatnie kawałeczki. Pychota. I co Czas minął, a ja wszystko zjadłam. Czyli wygrałam. Eee. Mogę zacząć pierwsza. Dziękuję. Wow, jaki piękny pierścionek. Super. Jest taki piękny. Patrz, Julie. Jest dla mnie dobry. Wow, jest słodki. Spróbujmy. Wow, mój pierścionek jest czekoladowy i niesamowicie pyszny. Britney je tak apetycznie, też tak chce. O właśnie, trzeba sprawdzić, co jest pod moim kloszem. Wow, ja też mam pierścionek, ale kamień wygląda tu jak prawdziwy. Fajnie, ale po co mi prawdziwy pierścionek, skoro ten czekoladowy jest taki pyszny i słodki? Britney, może chcesz się ze mną wymienić pierścionkami? Nie! Ech szkoda, a wiem, zadzwonię do swoich przyjaciół. Halo, cześć, jest sprawa. Aha, przyjeżdżajcie, czekam. O, już jesteście. Hej, hej! Brytni, poznaj moich przyjaciół. Jubiler i sprzedawca słodyczy. Mój pomysł jest prosty. Sprzedaję pierścionek jubilerowi Majkowi. Chwileczkę, muszę go zbadać. Ło, wow, niewiarygodne to rzadki czerwony diament. i Jest prawdziwy. Julie, kupuje go natychmiast. Proszę o to pieniądze, jak się umawialiśmy. Wow, ale dużo kasy. Na pewno starczy na pudełko czekoladowych pierścionków. Proszę bardzo. Już, już, chwileczkę! Proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Wow, o tak bardzo chcę je zobaczyć. Wow, jak dużo czekoladowych pierścionków. Wszystkie są takie piękne i apetyczne. Najem się nimi na rok do przodu. Wow, a ja mam tylko jeden pierścionek. A ja proponowałam wymianę. Teraz siedź sobie z jednym. Zagrajmy o to, kto pierwszy zdejmie klosz. Obie mamy nożyce, czyli zdejmujemy razem. Wow, to czekolada! U Ciebie też? Dobra, spróbujmy. Pewnie uwielbiam czekoladę. Ouch, To nie jest czekolada! Jest za twarda! Julie, zobacz co ty masz! Ale ja mam nie po prostu czekoladę, a paletę cieni do powiek, ale jadalnych. Mmm, ale to pyszne. Wow, to wygląda tak apetycznie. Ślinka mi cieknie na sam widok. Zjadłam już wieczko, a teraz chcę spróbować cieni. Jakie fajne, kolorowe, malutkie czekoladki wyglądają super i w smaku są ekstra. To jest pyszne. Oj, moje zęby zrobiły się kolorowe! Aha, teraz masz olśniewający uśmiech! A teraz chcę spróbować pędzelek. Wow, pyszne! I na koniec druga część paletki. Brytni, co chcesz? Chcesz spróbować paletkę? O nie! Nie podzielę się! Jest zbyt pyszna! Ale jesteś, ale mam przecież prawdziwą paletę! To znaczy, że mogę sobie zrobić piękny, kolorowy makijaż. Tak, kilka ruchów pędzelkiem i teraz wyglądam super. Pięknie. Po prostu prawdziwa ślicznotka. Co powiesz, Julie? Wow, jaki piękny makijaż. Też tak chcę. Britney, możesz mnie ładnie pomalować. Oczywiście, nie ma problemu. A tak naprawdę to zemszczę się na tym skąpiradle. Żuli, cierpliwości, zaraz zrobimy ci piękny makijaż. I już, gotowe. Proszę bardzo, zobacz. Co, Britney, co ty narobiłaś? Co za okropny makijaż? To wcale nie jest śmieszne. Padłaj ze śmiechu i dobrze ci tak.